Przyjechałem po wózeczek. Z Wilanowa.
A po co panu ten papierek?
Bałem się, że ktoś dotykał tą klamkę przede mną.
Napije się pan czegoś?
Z którego lodowca ma pani wodę?
Z dystrybutora.
Z czego? Żenujące. Jak nie ma pani wody, to niech pani mi naleje chociaż jakąś maczę.
Ale my nie mamy maczy.
Co wy tu pijecie? U nas na Wilanowie pijemy tylko wodę z lodowca albo maczę. Powiem pani szczerze, że nie wygląda to na skórę aligatora.
Bo to ekoskóra.
Jezus Maria!
A pan jest uczulony na ekoskórę?
My na Wilanowie to nawet nie wiemy, co to jest ekoskóra. A te takie tanie, co tam stoją przy szybie, to ktoś kupuje?
Mamy wózki w każdym budżecie.
Proszę mi pokazać wózki w budżecie wilanowskim.
A Wilanów to jest jakaś część Warszawy?
Pani nie miała w zerówce geografii? Warszawa jest częścią Wilanowa. A co to jest?
Cukierki z dubajską czekoladą. Może się pan poczęstować.
Ja jadam tylko z wilanowską czekoladą. Komputer się pani zepsuł, nie ma tutaj jabłuszka.
Bo to nie jest MacBook.
Są inne komputery? U nas na Wilanowie mamy tylko Apple'a. Jakby u nas na Wilanowie był taki sklep, to by wszystko było droższe i przynajmniej by coś człowiek wybrał. Wychodzę.
Niech pan weźmie papierek po drodze.
Racja, nie wiadomo, kto po tej klamce łapą maźgał.